Siemanko, z tej strony Krysek, witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. Już na starcie pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na moim kanale, bo to motywuje mnie do nagrywania kolejnych odcinków. Chciałbym wam powiedzieć, że jak wiecie, mundial się zbliża i też mam szkołę, więc odcinki będą teraz trochę rzadziej, ale dalej będą. No i co? Dzisiaj otworzymy sobie tutaj mega wypas karciany. Magazyn Just Kick It, październik 2022. Magazyn kosztuje 13,99 i zawiera dwie saszetki promocyjne, oczywiście, gdzie nie możemy trafić karty rar, ani legendy, ani takie inne, oraz trzy karty limitowane, w sensie dwie, no bo te końce to się mało co liczą. No i co? Będziemy sobie otwierać, żeby tutaj nie uszkodzić kart limitowanych. W ogóle ja zapomniałem, że wychodzi Just Kick It i kupiłem go gdzieś kilkanaście dni po premierze i był ostatni egzemplarz. Kupowałem na stacji Orlen. A więc co? Mamy tutaj pierwszą limitkę Rubena Diasa. Fajnie, nie miałem jej, tak samo jak nie miałem Pedriego. Bardzo fajny młody zawodnik. No i końce, jak chcecie to macie. Kodzik. No i co, mamy również dwie promocyjne saszetki. Przepraszam, jak nie pokazuję jakoś do kamery, ale mam trochę wyżej kamerę, żeby cały magazyn się ujął. Oczywiście mam tutaj koszulki Ultra Pro. Muszę sobie domówić, bo mam ostatnie sztuki. Może będzie odcinek z otwierania paczki z produktami jakby zabezpieczającymi karty. No i przejrzymy sobie na szybko magazyn. Tutaj widzę, już mamy napisane rywal Polski faworytem Mistrzostw Świata. No tak oczywiście jest. Ciężko będzie z tą Argentyną wygrać, ale zawsze jest jakaś nadzieja. Tutaj mamy spis treści. Myślę, że nie będę tych stron za bardzo przeglądać, bo sami pewnie sobie to potem przeglądacie, a tutaj liczy się czas odcinka też. Mamy Lewandowskiego, tak zmieniła się wartość lewego. I mamy plakaty. Tutaj widzę Haaland i Musiala. Haaland w świetnej formie. Tutaj mamy AC Milan wygrywający Ligę Włoską. Mamy tutaj Wdowiak z Rakowa Częstochowa. Thibaut Courtois, David Nunes, Gianluigi Donnarumma. I tutaj wszyscy już chyba byli. Tutaj wskaż różnice, różne takie gierki. Ja to może potem sobie rozwiążę tutaj wszystkie krzyżówki. Tutaj mamy oczywiście rysunki czytelników. Tutaj mamy komiks. Chcecie, to możecie sobie przeczytać. Dam wam chwilę. No, a więc może zdążyliście, może nie. Możecie sobie zatrzymać filmik. No i tutaj 8 listopada, czyli no muszę wam powiedzieć, że jak ja to nagrywam, jest pewnie jak wy to widzicie, to już jest po 8 listopada, a więc niedługo też się pojawi odcinek z tego Just Kick Ita. Mamy tutaj 5 naklejek, ja nie zbieram tych naklejek, ale sobie może otworzymy taką saszetkę na innym odcinku. Mamy znowu dwie saszetki i dwie karty limitowane. Tutaj widzę z USA, Reina i Marquinhos oraz te coinsy. I mamy pocztówki Gnabry, Havertz, Pogba i Frankowski. A więc no, to jeśli chodzi o magazyn, a zaraz zobaczymy, co jeśli chodzi o karty, jakie nam tu wpadną. Liczę na nie powtórki, ale zrobimy sobie pojedynek oczywiście. A więc co? Tutaj jest napisane, ile jest jakich kart, ale nie ma trafialności, bo oczywiście to są saszetki promocyjne. Już chyba goldów nie możemy trafić, jest tylko Fancy Power, ale może goldy też, nie jestem pewien. Ale co, uzupełnią nam się trochę te braki, ja wam jeszcze tu przybliżę. Ok, myślę, że teraz jest lepiej. No i co? Pierwsza saszetka przed nami. Mam nadzieję, że Dobrze nam to pójdzie, ale jak widzę, chyba już no, dobrze to poszło. Mamy tutaj Minamino, Japonia, Bono, Maroko. Tutaj moja powtórka już widzę. Turner, USA, Kouyaté, Senegal. Trudne są te nazwiska, więc jak źle czytam. O, mamy Marka André ter Stegena z Niemiec. Australia, Duque. Ile kart specjalnych? To jeszcze kodzik, zapomniałem, dwie. W sumie chyba zawsze są dwie. No to zobaczymy, bo tu chyba będzie jakieś po prostu logo. A tu będzie Alpha Rai Magician. Papierowe są trochę te karty, ale jeśli chodzi o efekt, to jest przyjemny. I logo Maroko! No to jest świetny traf, jeśli pamiętam to Łukasz M. Z YouTube'a nie mógł trafić tego loga przez no, dobre kilka tygodni czy miesięcy, a dużo otwierał, a więc jeśli naprawdę jest ono bardzo rzadkie, no to to jest świetny traf. To jest świetny traf. Na razie 0-0 w pojedynku. No już się zadowolony jestem. Tutaj widzę, szczęście mi dopisało, jeśli naprawdę to jest rzadkie. Tutaj jeszcze na saszetce mamy Sona. I tutaj wyleciały mi z głowy te nazwiska. Mamy chyba moją powtórkę Livaković. I mamy punkt. Moutinho strzela w drugiej połowie, bo druga saszetka na 1-0 dla Portugalii. No, zobaczymy, czy jeszcze Pedri, jego ekipa odpowie. Tutaj mamy Ukrainę, mamy Shiri z Tunezji, Ezotolahi i kodzik. W sumie zaraz wam dam te kody. Tutaj znowu mamy jakiś klub, a tutaj Harry Kane. Goal Machine, nie pamiętam, czy już go trafiałem. I o, i Peru. Ja mam jedną kartę Contender Team, mam nadzieję, że to nie jest ta, ale chyba miałem inną, mam nadzieję taką. Jak to samo, no to będzie na wymiankę albo po prostu będę miał. Tak, jeszcze zobaczę, czyżby na pewno ze specjalnych na pewno.
Ale czy tu Hiszpanii nie było, to zaraz się przekonamy. Nie było, a więc Portugalia po zaciętym meczu wygrywa 1-0 z Hiszpanią. Ja wam już daję te kodziki. Z pierwszy. No i jak ktoś by chciał, to ma tu jeszcze drugi. No, a więc podsumowując, bardzo fajny magazyn, na pewno jeszcze go przeczytam dokładniej. Dzisiaj żałuję, że w Polsce nie ma tych bordowych saszetek, bo nie ukrywajmy, to jest jednak taki oficjalny kolor mundialu i to lepiej trochę wygląda niż nasze niebieskie. Wyczekujcie odcinka z dużej puszki, wyczekujcie odcinka innych odcinków po prostu. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.